Witam, to ja Dekosa, a to jest...
Mati, Mati.
To jest ta niespodzianka, której wam mówiłem. Będziemy przechodzili Escape'a, yy, więc zaczynamy. Dobra, weź sobie ze skrzyni. Weź dwa mięsa, trzy mięsa, dwie zbroje, dwa, dwa razy po szesnaście strzał, yy, jeden łuk, jedną łopatę, jeden miecz i dwanaście pochodni. Masz?
Mam.
To się ubierz w zbroję. No i idziemy. <laughs> Ale fajnie wyglądam. W tej mapie możemy niszczyć tylko piasek. Chyba. Nie jestem pewien, bo zasad nie było, a jak oglądałem to, no to wychodzi. Idziesz za mną?
Tak.
Dobra, czekajcie, wyłączę F pięć i okej. Czekaj, uważaj tu, bo to się... O, o tym mówię. Yy, sorry, że trochę przewiduję, co się będzie działo, ale testowałem tą mapę, jest ona dość trudna. Ale późniejszych momentów tej mapy nie znam, więc będą przygody. Czekaj, wydobądź ten piasek. I okej, idziemy. Weź tu postaw. Zniszcz to i idź za mną. A ja tu na ciebie czekam. Ogólnie to mam dla was news, że yy, startuje serwer. Czekaj, Mati, chwilę. Startuje serwer i jak chcecie zagrać, to piszcie do mnie prywatne wiadomości. Będzie to serwer yy, free, czyli że można robić wszystko. To chyba na tyle. Dobra, skaczemy. Ty pierwszy, bo najwyżej się do mnie tepniesz. No dawaj.
Aj!
Czekaj, to ja przeskoczę i się do mnie tepniesz. O, a ty nie masz adma. Dobra, małe cięcie, ja mu dam adma. Okej, wróciliśmy, już wszyscy mają adma. Dobra, to teraz ja skaczę. Oj, nie. Dobra, stój tam. Yy... Okej, dawaj ty teraz. Albo ja jeszcze raz skoczę. Ja jestem. No dawaj.
Jestem.
Szmati. To tepnij się do mnie od razu, bo... Nie, nie zanudzajmy widzów. Dawaj do mnie. Okej.
No.
<laughs> Dobra, ja tu powydobywam piasek.
Jesteś? Okej, dobra. No to teraz spadamy do wody. Czekaj, wezmę pochodnie. Yy, tutaj. Dobra. Geronimo. Cze- Postaw pochodnie. Wow. Kałamarnice. Wow. Okej. Dobra, chodź, płyniemy. Wiesz gdzie, no nie?
Ej, miecza nie ma.
Co?
Miecza nie ma. Dobra.
O, ja jestem w pierwszym checkpoincie. Jesteś za mną?
Tak.
Chyba masz jakieś problemy z mikro. Ej, to u ciebie się muzyka włączyła? Czy u mnie?
Nie.
Oj, Szmati ma chyba jakieś problemy z mikro. Sorry za to.
Ja jestem ciągle.
Ale czasem cię nie słychać. I wyłącz tą muzykę u siebie. Chyba że to u mnie. Ej, ja już jestem. Dasz radę?
I
Ej, jedz mięso jakby co. O, jesteś. No wypłyń. No dawaj.
ja...
Szmati. O, jesteś, dobra, chodź. No dobra, no to teraz się okaże, co my umiemy. Ja idę na hardcora. No i super. Ja, ja dedłem.
Oj.
Czekaj, ja, czekaj, nie, nie skacz, ja się do ciebie tepnę.
Ej, nie, nie, nie. A dobra.
Czekaj, najpierw wezmę coś ze skrzyni. Czekaj na mnie.
Weź.
Czekaj, wezmę coś ze skrzyni. Miecz sobie wezmę, łuk, strzały, mięso i zbroję. I pochodnie.
Już?
Czekaj, czekaj. Muszę ubrać zbroję. Aha, jeszcze muszę wziąć... No, what the fuck. Jeszcze muszę wziąć sobie łopatę. Okej, już idę.
Ej, no co się dzieje? Ło, spadłbym. Czekaj, tu się chyba... A nie, dobra. No to idziemy. Czekaj, ja pierwszy.
No.
Nic mnie tu nie blokuje? No nie. Dobra, to ja już nie biorę itemów.
Na drugim się ześlizgnąłem.
Dobra, ja zrobię cięcie, my to przeskoczymy, nie będziemy was zanudzać. Okej, witam, to znowu ja, jestem hardcorem, przeskoczyłem. Teraz czekamy na Szmatego, aż się do mnie tepnie. Powiem wam, że zgubiliśmy się w tym wodnym labiryncie i przeskoczyłem za pierwszym razem, ale teraz nie mam itemów i muszę wydobywać ten piasek ręką. Ej, uważaj, bo tam są chyba te podkładki ze strzałami. I co się tutaj... Ej. No! Sorry. Co się tutaj powinno zarwać? Czekaj. Rzu- Rzuć piasek na podkładkę. I, prze i przejdź po niej, no.
Odejdź tego.
O, dostałem. No, ja tam trochę oberwałem. Dobra, nie czekam na ciebie, bo chyba masz lagi. <laughs> Dobra, ej, uwaga, bo tutaj się zarwie. Ja tu zginąłem, wezmę pochodnie. Tu jest bezpiecznie. No, o, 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 o tym mówię. To chyba trzeba iść tutaj na dół, no nie?
To.
I tylko co, co tutaj teraz zrobić? Tu coś jest, patrz. Na górze. Ja tu idę.
Spawner.
Co?
Spawner.
Spawner, no. Ale my nie mamy na szczęście włączonych potworków.
Drugim też spawner.
Ej, no to czyli gdzie teraz idziemy? Tutaj się nie przejdzie.
Mówię, że...
Tędy? Nie, nie tędy.
Nie.
To gdzie teraz? A może... Tam, tam coś jest. Chodź tu, tutaj, chodź do mnie. Znalazłem przejście.
O.
Okej, idziemy. Co my tu mamy? O, jupi. Teraz, teraz chyba nie zginiemy. Chyba.
O.
O, mam łuk, mam mleko. Zaraz się napiję. A nie, bo mam całe H P.
O.
Dobra, tu jest wo... Co? Lapis lazuli. Czekaj.
Patrz, jak się ładnie ustroiłem.
Ej, ty, to jest chyba już koniec mapki. Z tego co pamiętam.
No, tak jest.
No ale serio, nie, bo oglądałem gościa, nie, to, to był koniec. On, teraz wyjdziemy chyba na dach i tam będzie dużo potworków. Dlatego nam dali takie E Q. I wyłaź tam. I co, koniec mapy?
Ej. Ej, no wyszliśmy po tej świat piramidy.
Czekaj, nie słyszycie. Sam wyjdę. Boże, jak tego dużo. Gdybym tylko miał pochodnie. A może mam? Nie, mam. Mam pochodnie. No co to ma być?
O, gdzie?
Dobra, czekaj, idę, bo cię nie słyszę.
Jeszcze cię zapisałem.
Czekaj. Dobra, nie, o, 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 jesteś.
Ja cię zapisałem.
Tak, to jest koniec. O, to tak na dobry początek taki escape, na pewno będzie czegoś takiego więcej.
To ja teraz y,
Więc zapraszam na serwer. Nara.